Siemanko, jestem Patryk. Dzisiaj nagrywam odcinek z, jak widzicie, nazwa jest podana. Tutaj o, widzicie, tak. He, hinterland. Gram dzisiaj na multiplayerze. Mam nadzieję, że będziecie coś słyszeć. Szkoda, że nie nagrywam z kolegą. Pięć osób. Okej, jestem. Patrzcie, jestem biały. Się nie ruszam. Dobra, jestem. Bu, gu, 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 gu. Ja latam, fly. Uuu, kogoś chałupa.
E, sorry, że nic nie mówię. Widzicie, mam z nim sojusz, znaczy to nie jest ogólnie sojusz, tylko normalnie jest ze mną, że razem ramię w ramię. Jeszcze tego uciekać. Uciekam od Dirta, uciekam od gry. Ja... Nie.
No to raczej nie będzie się dało znowu po niego jechać, tylko telefon się
Jak się nie będzie.
No bo pan mówił, że w połowie przyszłego tygodnia.
No na pewno.
Boże, sorry, nic nie mówię, przepraszam was. Nie chce mi się. Nie mam co mówić o grze. Jak dziś teraz zbieram złoto. Keratynę. Choć ja mam kilka tysięcy diaksów. Nawet mi nie. What the fuck is that? Kreska. Czekajcie, muszę kontrolować. osiem minut dopiero to okej. Będę nagrywał tylko piętnaście, bo muszę sobie zrobić nowy program. Albo zweryfikować konto, coś takiego. Bo nie mogę nagrywać więcej niż piętnaście minut.
Może na chwilę przerwijcie to, co robicie. Ale, ale właściwie co robicie? Czy to karmień? Widzę, że ta zabawa to ciężka praca.
Tu mam już dwieście coś złota, ale no.
Czyli tego tableta możesz mieć dopiero w środę. Pana nie ma w domu, pan jest na studiach. Przyjedzie i dopiero w środę. Dziś, jutro jest niedziela, poniedziałek, wtorek i w środek możemy jechać. Chyba że jak nie, to inny jest przesyłka czy coś. Ale myślę, że ten, bo on, one są dosyć drogie. Te tablety. czterysta złotych kosztowały.
Oj, zginąłem. No dobra, mamo. Nie.
No to, to i tak inny ci nie przyjdzie do środy. Bo nawet jak dzisiaj kupię, w poniedziałek dopiero zapłacę pieniądze, to przypuszczam, że dopiero przyjdzie w czwartek. Nie, nie ma.
Dobra, ludzie. Ja już będę kończył, bo mi się chce nagrywać tej gry. Cześć i pa. Subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. Pewnie będzie wszystkie w dół. I ani jednej subskrypcji, no ale nieważne. Dobra, nara, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. Cześć.